Co to jest?
Rozpuszczalnik?
Czy po mleku?
Nie.
Widzę, bo...
To też komputerowo jest zrobione.
Rozpuszczalnik to jest.
To może mleko czerwoną kle- naklejką.
Nie mleko, nie!
Dwa.
Człowieku!
Trzy, dwa. O!
Ja znalazłem tą buteleczkę tam.
O nie mam już.
Zobacz, Lublin, palety stoją koło Lublina. Ja laskę trzymam, a ty ręce do mnie.
Gdzie to było? Ciekawe kiedy.
Popatrz się.
No pokaż mi, ja chcę zobaczyć to.
Nie, ty porwiesz.
Jak?
Ja nie porwę.
No jak porwie?
Ja chcę zobaczyć.
Daj ja mu dam.
Nie. A, jak ty gdzieś znalazłeś, o ja pamiętam.
Ja nie znalazłem, tam nie zawsze.
Tak.
Tam nie zawsze masz.
O. I on, nie wiem co to jest. To jak wygląda jak y, ta, po mleku.
Nie, nie po mleku.
Tak.
To rozpuszczalnik.
Nie mam butelki, bym pokazał jak wygląda butelka taka, bo ja takiego czegoś.
Po rozpuszczalniku nie mam, to ja ci pokażę. Chcesz?
Tak. Wąchaj rozpuszczalnik, chyba ty do tego namawiasz mnie.
O.
A właśnie widać.
Ja ciebie namawiam?
Zobaczcie. Jak pokazujesz buteleczkę, przepraszam bardzo.
Ja ciebie namawiam? Ja tylko nie. Ja mówię, oto butelka, k***a.
O, to dobrze, o!
Powąchaj, mówię, k***a.
Będzie jutro dzielnicowy, to ja powiem.
Powąchaj, mówię, k***a. Mówię, narkotykarzu, a ty
To nie, po prostu te zdjęcie pokaż dla dzielnicowej. Ja znowu wychodzę, a on mi buteleczkę, którą ja wąchał.